Góry Sowie są pełne tajemnic. Na każdym kroku spotkać można tu miejsca o ciekawej historii, podziemne tunele drążone w skale czy dziwne budowle o nieznanym przeznaczeniu. Niestety znaczna część tych obiektów wymaga opieki. Całe szczęście są osoby, które dbają o nasze dziedzictwo kulturowe. W miniony weekend grupa eksploratorów zebrała się w Osówce, a ich celem było oczyszczenie siłowni, zagadkowej budowli, wokół której krąży wiele hipotez o przeznaczeniu.
Jakiś czas temu na terenie tutaj Osówki, tak zwanej siłowni, działała ekipa telewizyjna. Zrobili pewne rzeczy, tak zwaną naszą siłownię odwodnili, opróżnili wodę. I okazało się, że tam na dole jest dość dużo śmiecia, można tak ogólnie powiedziane, śmiecia przez lata narzucone przez ludzi, to wszystko tam zostało. Ciekawostka fajna, obiekt historyczny, a zaśmiecony, więc prosta chwila. Kilku kolegów, co robimy? Wykorzystamy okazję, te śmieci po prostu wyciągniemy i stąd się zrodził pomysł. I akcja po prostu, która wyszła spontanicznie, ale w której mógł wziąć udział każdy inna osoba spoza środowiska tego naszego sztywnego, powiedzmy, jak to się mówi, poszukiwawczego, ale każdy, kto się interesuje na internecie, gdzieś tam bywa, przegląda te fora o poszukiwaniach, o skarbach tego naszego Dolnego Śląska, mógł po prostu na tą imprezę sobie tutaj przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda od podszewki. Pracę u podstaw, powiedzmy właśnie posprzątania obiektu historycznego związane z tymi naszymi tutaj terenami.
Lina,
Dwie nogi.
Lina napięcie.
Powolutku, powolutku.
Dwie nogi.
Powolutku.
Dwie nogi, trzymaj się liny.
Trzymamy.
Powoli. Odbijaj się, trzymaj się.
Uważaj na przedpęty. Na pęty, na pęty.
Bezpieczeństwo się zwiększa, ale z drugiej strony robi coraz większe wrażenie jednak całej monumentalności tego, co tutaj było tworzone. Robi to inny obraz, inne, szersze na to spojrzenie. Możemy tej historii troszeczkę inaczej dotknąć. No i właśnie przez te posprzątanie każdy zwykły turysta może zobaczyć, że to nie jest sobie jakiś tam klocek betonowy, który leży w lesie, ktoś tam, nie wiem, Niemcy, więźniowie to wszystko wylali, to jakiś tam beton po prostu. W tym momencie ten beton dostaje jakiejś takiej historii i po tym oczyszczeniu widzimy każdy inny, najdrobniejszy element, co tu się znajdował.
Siłownia też jest takim o tyle ciekawym elementem, że jakby każdy wie, że ona tutaj jest, ale do tej pory no, nikt nie określił jasno, co to miało być.
No i w tym momencie to jest prawda, bo mamy hasło siłownia, obiekt nazwany tutaj właśnie przy obiekcie Osówka. Faktycznie, no, hipotez jest niesamowicie bardzo dużo. Mamy te trzy podstawowe, zawsze gdzieś tam się obracające, że niektórzy mówią reaktor atomowy, jakaś po prostu elektrownia, inni schron dla Hitlera i ostatnio coraz częściej nawet to podawane, że potężny schron dla Hitlera.
Częściej, chociaż tak bardziej relatywnie patrząc, niektórzy mówią stacja filtrów, pomp, wentylatorów, jakiś zbiornik na wodę, ale nadal to jest tylko fundament po prostu w tym momencie. Potężny fundament wylany w lesie i właśnie dzięki takim spotkaniom, tego, że ludzie ze świeżym spojrzeniem, którzy mogą sobie tutaj przyjechać, pomóc nam w tych pracach, którzy nie są znani w temacie, ale są jakimiś specjalistami w swoich dziedzinach i podczas takich rozmów przy tych pracach jeszcze więcej hipotez wychodzi i kto wie, która z nich może być w pewnym momencie okazać się prawdziwa. I to jest ta ciekawostka, którą w tym momencie możemy też tutaj rozwiązać i poddać dalej do dyskusji.
Akcja Belfer, bo tak nazwali ją eksploratorzy, cieszyła się dużym zainteresowaniem. Kilkadziesiąt osób przez 3 dni starało się oczyścić budowle znajdujące się nad podziemnym miastem Osówka.
Jesteśmy fanatykami i miłośnikami gór Sowich, a staramy się spędzać to jak najwięcej czasu. W momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że jest akcja pod tytułem Sprzątanie Osówki, no to natychmiast podjęliśmy decyzję, że weźmiemy w niej udział.
Jak wyglądają te dni, które tutaj spędzacie?
Mamy rozbity tutaj nieopodal obóz. Poniżej prowadzimy prace porządkowe. Dzisiaj rano była wypompowywana woda z niższego poziomu sztolni. Następnie dwóch ochotników zeszło niżej i wyciągaliśmy na linach deski, kamienie. Wszystko po to, żeby oczyścić teren pod nami.
Od kilku lat lubimy się tutaj bawić tak zwane betony, chodzić po betonach i zwiedzać je. I tutaj trafiła się taka okazja, żeby po prostu trochę posprzątać i coś odkryć, coś zobaczyć i spędzić tak fajny weekend.
Tak, dostaliśmy zaproszenie od Grzegorza Borensztajna. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężko, ale myślę, że ten fan, jaki spędziliśmy na dole w tym błocie, po prostu coś nieprawdopodobnego to jest. Przeżycie super.
I z fajnymi ludźmi.
W momencie, kiedy pojawiają się takie inicjatywy, to warto brać w nich udział, pokazywać, że poza tym, że to jest okazja, żeby zrobić coś dobrego, to też jest to okazja, żeby poznać trochę historii, trochę nowych ludzi, innych zapaleńców i spędzić po prostu miło czas.
Na początku myśleliśmy, że mówię, kurczę, Grzegorz tutaj z wszystkich znajomych zwołuje, wszystkich z okolic. Mówię, będzie tam nas 40 osób. Mówię, po co tyle ludzi? Ale szczerze mówiąc, jak zobaczyliśmy ogrom robót, w pewnym momencie mówimy, kurczę, brakuje jednak ludzi, trzeba więcej, bo tutaj coś wynieść, tam coś przenieść i naprawdę daje to wycisk.
Ogólnie tutaj było, nie wiem, miesiąc temu kręcony serial Belfer i trafiła się okazja, żeby to troszeczkę zwiedzić.
posprzątać, ponieważ została wypompowana woda z tych podziemi. Te podziemia widzieliśmy już paręnaście razy, natomiast nigdy, nigdy nie tak dogłębnie i nie byliśmy w środku po prostu, żeby zobaczyć, jak to wygląda i zawsze można się czegoś ciekawego dowiedzieć.
Mówiąc o tym riese, o tych wszystkich tutaj skarbach, czy właśnie tak jak o Osówce, to nie są tylko te dziury. To jest właśnie ta cała infrastruktura, która jest tutaj na zewnątrz i o tą infrastrukturę po prostu musimy dbać. I też ją trzeba wyeksponować i też ludziom trzeba ją pokazać. I może właśnie takie eventy, takie po prostu wydarzenia, które tam spontanicznie się tworzą, w większej ilości ludzi gdzieś to taki po prostu da spojrzenie i będą chcieli tutaj przyjechać, to wszystko zobaczyć. A przy okazji może się nauczą kultury, że jednak te śmieci za sobą to trzeba też zbierać.
Podczas sprzątania obiektu uczestnicy akcji napotkali również ciekawostkę.
Przy każdych pracach, które prowadzimy w lesie, nawet nieoficjalnych, znajdują się jacyś goście z zagranicy. Jest tutaj obecnie nas tutaj teraz obserwował gość z Niemiec, któremu po prostu udało nam się zdobyć pewną mapę naszego miejsca. Skąd oni to mają, nie wiadomo. Teraz mogę pokazać mapę, którą uzyskaliśmy w prezencie od pana z Niemiec. Jest to bardzo interesujące. Jest zinwentaryzowane co do centymetra wszystko. Ciekawe, skąd oni to mają.
Miejsca takie zapewne jeszcze przez długi czas będą zaskakiwały nas podobnymi zagadkami. A czy kiedyś dowiemy się, jakie miało być przeznaczenie obiektów riese i co jeszcze się w nich znajduje?